Witam na moim kanale, dzisiaj przedstawię film Cobra Kajki. Film powstał w dwa tysiące piętnastym roku i, a po polsku Podwójny tatuś. Film typowy Marek Ramak, film o siusiu.
Hey, Connor. Who's that? He cheated on me. I got the blood results back. I'm for sure pregnant. I'm pregnant too. He doesn't love you.
You know, I just hate myself for all of it.
You stupid bitch! Why did you have to get pregnant?
I film powiada o chłopaku, który ma dziewczynę, a mimo go i no, pod wpływem alkoholu zostaje, zostaje uwiedziony przez inną dziewczynę, która zachodzi w ciążę. No i te dwie dziewczyny właśnie są w ciąży. No i ten chłopak na początku go wszystko ukrywa, nie chce, żeby jego dziewczyna się z kimkolwiek wiedziała, no wszystko wychodzi na jaw. No i cała rodzina, wszyscy o tym już wie, cała szkoła o tym wie. No a ta, ta dziewczyna, która go y, tak naprawdę go wrabia, że to jest, że on jest ojcem, bo tak on nie jest ojcem tego dziecka. To ona ma według jego i jego dziewczyny złe zamiary, tutaj cały czas jakieś zdjęcia robi, cały czas robi wszystko, żeby on nam był, on nie, nie chce zbytnio nam być. No i go chodzi o małych konfliktów, silnych sytuacji krzyżowych. Film mógł, mogło być lepiej, ale nie jest aż tak źle, ale też nie jest zbyt dobrze. Film można powiedzieć, choć nie jest jakiś nie wiadomo jaki fajny i są lepsze tytuły o tatusiach. Moja cena cztery na dziesięć te produkcje i go zobaczę na kolejnych filmikach na moim kanale.